Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Ruller, a to jest dokładnie tak gierka TubeTycoon, tak, wersja 0.0.3.2 dokładnie, ale może wam powiem, dlaczego nie było filmów. Filmów nie było, bo nagrałem Grida dwójkę, tydzień nie chciało mi się nagrywać, nie miałem weny twórczej, bla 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 bla. No i takie sprawy, a później poszedłem do szpitala i nie miałem co jak wrzucić i wszystko i no. I tak minęło 2 tygodnie. Niestety nie nagrałem dla was, no nic, ale myślę, że mi to wybaczycie i będzie jak najbardziej spoko. No. I to jest odcineczek do gry Funny Random, do serii Funny Random Movies. Chciałem wam wrzucić Euro Truck Simulator, ale oczywiście wspaniały Vegas coś musiał zrobić i przy nagrywaniu, znaczy przy montowaniu on chyba chciałem to renderować chyba z 4 razy, 2 razy w 720p i 2 razy w 1080p, ale oczywiście wspaniały Vegas mi to wszystko się zawieszał calusieńki czas, pisało, że nie odpowiada, nie? I tak dalej. No więc musiałem nagrać coś nowego, a tą grą jest TubeTycoon, dokładnie. Więc wciskamy start i rozpoczynamy, dokładnie ziomeczki. Okej, TubeTycoon, nowa gra. Oto chwila, na którą od dawna czekałeś. Nadchodzi okazja, aby stać się znanym i sławnym youtuberem. Więc rozpoczynamy naszą karierę. Nie, Minecraft nie. Damy sobie tego ryja. A co? A co się będziemy? I zbagowała się chyba gra, nie? What the fuck? Nie? Nie zbagowała się? Coś się baguje. To jest pewne. Halo. The fuck? Wracamy po krótkiej przerwie. Okej, jesteśmy. Wpisujemy sobie nick. Nick, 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 nick. Hubert AK. Hubert AK. AK Gold. No, mamy fajnego awatara. Kliknij gdziekolwiek, aby rozpocząć. Rozpoczynamy. Hubert właśnie. Mamy $30 na start, pierwszy dzień. Kariera i w ogóle vlogi czy gry. Gry, ha. Wydane. Co mamy wydać? Program do nagrywania.
No, 0 dostępnych punktów. Nagraj grę. Ale najpierw musimy pójść na miasto i kupić sobie gierkę za... Albo możemy sobie kupić Ice Tower. Właściwie najpierw sobie z Sapera weźmiemy i Ice Tower. Ale najpierw potrzeba nam program do nagrywania, więc zaczniemy nagrywać z Sapera. Dokładnie. Gdzie się wraca? Tu. Wróć do swego zacisza. Nagrywamy grę z Sapera. Pięknie, startujemy. Let's Play Saper, oczywiście fantastyczna gra. No, jest fajnie. 5 widzów, więcej nawet. 12 widzów, 5 dolarów zarobiliśmy. Bardzo, bardzo ładnie. Nagrywamy kolejny, drugi odcinek Sapera. Będziemy nagrywali bardzo dużo odcinków, że aż skończymy nagrywać Sapera. No i już mamy 28 widzów, dolary nadchodzą. I trzeci odcineczek Sapera. Dokładnie, nasza kariera się rozkręca. Hubert z jednorożcem. What? Dokładnie. Hubert mi polecił tą gierkę i w ogóle, więc no, propsy dla ciebie i zatwierdzamy filmik. I teraz kariera. I później sobie damy komentarz głosowy, a później rozpoczniemy karierę z vlogami może. Musimy odpocząć i koniec pierwszego dnia. I łącznie 36 dolarów zarobiliśmy za nagrywanie gier. Chyba. Nie wiem. Ale 5 zł za czynsz, więc no. Ale dostaliśmy kolejną energię, więc nagrywamy czwarty odcineczek Sapera. Dokładnie. Saper jest bardzo fajną gierką, jak widzicie. Na samym Saperze zarobiliśmy ponad 40, ale nawet już 50 subskrypcji, więc naprawdę jest to dobry wynik, jak na Sapera. Tak, nie ma to jak grać i nagrywać Sapera, dokładnie. Jest to bardzo fajna giera. Na drugi dzień 4 filmy, 58 subskrybentów i ostatni odcinek Sapera.
Dokładnie. The end. Super the end. No, no! What? Okej. Super, proszę Państwa, 13 widzów. Zdobyliśmy i 5 dolarów. Jest nieźle. No, tutaj skończyliśmy z sapera, więc czas iść na miasto. Może uda nam się coś kupić. Ice Tower mamy, czy nie mamy? Mario kosztuje 50, 70, 100. Meat Boy, Super Meat Boy, Pokemony Ice Tower. Kupujemy Ice Tower. Idziemy do swojego biura i nagrywamy Ice Tower. Będziemy skakać i będzie fajnie. Ice, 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 Ice Tower. What? I na Ice Tower zdobyliśmy 10 widzów i 2 dolary. Bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie. Rozpocznijmy karierę vlogową, dokładnie. Tymczasem skończyła nam już się energia na nagrywanie, więc musimy się zdrzemnąć, a tymczasem koniec dnia drugiego, dokładnie. Mamy trzeci level, no i 8 dolarów wydaliśmy, czy tam złoty. To może teraz dla odmiany nagramy sobie vloga o zaskakującym YouTubie. Startujemy. Ciekawe, ile nam przyjdzie widzów za vloga. To już nagraliśmy film i już się tutaj film wrzuca i teraz rosną nam widzowie nasi kochani, jakże fantastyczni. No i 10 widzów i 4 dolary na vlogu. Mamy 91 subskrypcji, właściwie to Hubert ma. No więc Hubert, gratulacje. Drugi odcinek nagram, Hubert nagra z Ice Tower, będzie bardzo pozytywnie, coś tak czuję. No więc Let's Play Ice Tower 2 na 7. No już tutaj widzowie przybywają, proszę Państwa, już będzie ponad setka, 20 widzów, 4 dolary i tymczasem Hubert już ma 3 jedynki. Aaaa! Boże. Hubert ma już 111 subskrypcji, dlatego nagra vloga o nowym poniaczu. Dokładnie. Hubert nagra z okazji 111 subskrypcji i nagra vlog o nowym poniaczu. No, to jest moc, to jest moc jednak. To jest moc, tak, to jest moc. No, widzicie, ile Hubert subskrypcji zdobył? Ponad 20 subskrypcji.
Gratki. Już ma 133 subskrybentów. Congratulations. No teraz Hubert się bardzo zmotywował do pracy i nagra kolejny odcinek Ice Tower. Dokładnie, tutaj Hubert nie marnuje czasu, dzień w dzień nagrywa, żeby utrzymać się na YouTubie oczywiście. No, Hubert zdobywa tutaj bardzo dużo subskrypcji, już ma 22 za jeden filmik, więc jest bardzo, bardzo ładnie tutaj. Widzę, Hubert, propsy. No i teraz może nagramy sobie vloga o niebieskim silniku elektrycznym. No, Hubert sobie nagra bardzo ładny filmik o vlog o niebieskim silniku elektrycznym. Już tutaj widzę, że zdobywa pieniążki i widzów oczywiście, i wyświetleń, i w ogóle to są chyba wyświetlenia. Tak, to są wyświetlenia chyba. No nieźle. Albo nie, nie wiem. W każdym bądź razie coś to jest. Więc Hubert nic już nie nagra. Oczywiście w tym dniu. Nic nie poprawia humoru jak nowe filmiki, dokładnie. No i nagramy teraz sobie grę Ice Tower. Czwarty odcinek z Ice Towera, dokładnie. I na tym Ice Towerze już zyskujemy tutaj albo wyświetlenia, albo subskrybentów. Ja będę mówił subskrypcje, bo to są fajne ludziki i w ogóle i no. Więc będziemy mieli tutaj subskrybentów. Jak coś, to możecie mnie poprawić w komentarzach na dole. Tak. Let's Play Ice Tower został zatwierdzony. Już mamy 20 dolców. Fajnie, boom headshot i tak dalej. Hubert teraz nagra vloga o szalonym Facebooku. Jak go to napadli na Facebooku. Dokładnie. Tak. Tak, vlog o szalonym Facebooku. Jak widzimy, Facebook przyciąga bardzo dużo osób, już będzie miał ponad 30 widzów, 40 nawet, ponad 4 wyświetlenia, 4 dolary zarobił, bardzo pozytywnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Teraz nagramy piąty odcineczek Ice Tower. No nieźle, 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 propsy.
Okej. Już tutaj zdobywamy subskrybentów, bardzo, bardzo dużo subskrybentów. Zdobywamy ponad 64. Okej, zatwierdzamy. No i teraz Hubert nagra chyba vloga o wektorowym dywanie. A czemu nie? Więc Hubert zaczyna nagrywać vlog o wektorowym dywanie i tymczasem już zdobywa tutaj swoją publiczność tym jakże pięknym filmikiem. No i bardzo ładnie tutaj Hubert jednak, propsy dla ciebie. Więc mamy program do nagrywania, więc nie wiem, co zrobić. Musimy poczekać na komentarz głosowy, żeby było więcej rzeczy. Teraz szósty odcineczek Ice Tower. Już przedostatni odcineczek jakże wspaniałej tej gierki, no po prostu masakra, tak szybko zleciał ten czas. Czwarty dzień, 15 filmików, już 16 i 448 subskrybentów. Odpoczywamy i koniec dnia czwartego. Czwarty level i w ogóle zaspany i w ogóle bla bla bla. No. Więc bardzo ładnie, bardzo ładnie. Tutaj mamy dwa dostępne punkty. Jeszcze jeden będziemy mogli dodać sobie komentarz głosowy i nadeszło to, na co wszyscy czekaliśmy. Siódmy odcineczek Ice Tower! The end, proszę Państwa, kolejny odcineczek. Niestety. Niestety. 493 widzów, 32 dolary. No nieźle. Cały czas dwa punkty, więc nagramy sobie vloga o skowyrnym YouTubie. O skowyrnym YouTubie, dokładnie. Może przyciągnie to widzów i wyświetlenia. Będzie bardzo pozytywnie. Już tutaj zdobywamy subskrybentów. Już patrzcie ile, patrzcie. Wow, 54 i 10 dolarów. No nieźle, nieźle. Cały czas dwa punkty, więc nagrywamy. Gry sobie nie nagramy chyba. Naprawdę? Program TubeTycoon przestał działać? Bez jaj.
Dobrze, jesteśmy tutaj, wywaliło. Nie mieliśmy internetu, nie? No, dlatego nagramy sobie o niebieskim psie, gdzie powiemy, że nam wywaliło internet i w ogóle masakra, nie? Bum. No, proszę Państwa, to było przeżycie. To było niestety przeżycie. No, całkiem fajne, całkiem fajne, fajne. 513 subskrybentów, 10 dolarów. No, nieźle, nieźle. Kariera, 2 dostępne punkty. Więc nagramy sobie vloga o szybkim Facebooku tym razem. Facebook był bardzo szybki, bo naprawili nam internet wtedy. No i po prostu Facebook zaczął działać błyskawicznie. Jak widzimy, przychodzi nam wyświetleń czy tam fanów bardzo, bardzo, bardzo dużo. Chyba będzie 90 aż 90, no bardzo szybko. Vlog o szybkim Facebooku. No jednak to przynosi nam bardzo dużo wyświetleń i subskrybentów. To nagramy sobie tym razem o szybkim procencie. Nie wiadomo jak to, nie wiem czy to fajnie brzmi, ale niech tak będzie, niech tak będzie. Tak. No, czekamy, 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 ile będzie za tego vloga. 18 dolarów i 56 subskrybentów. Bardzo ładnie Hubert tutaj sobie radzi. Teraz Hubert, żeby był, wiecie, fame i w ogóle, to Hubert nagra vloga o szalonym Skype'ie. No. O szalonym Skype'ie zawsze spoko. Więc zaczynamy. Mamy tutaj 96 subskrypcji czy wyświetleń i 15 dolarów. Bardzo ładnie nagrywamy kolejnego vloga o mrocznym Skype'ie, bo Skype jest mroczny. Dokładnie. I zdobywamy znowu dużo subskrypcji. Ponad 126 subskrybentów i 15 dolarów. To jednak robi wrażenie i odpoczywamy. Koniec dnia piątego. Czwarty poziom, 84%, suma 40, 76 dolarów. Więc ziomeczki, jeśli wam się TubeTycoon spodobał, dajcie łapkę w górę. Pamiętajcie, że to zawsze motywuje dokładnie do kręcenia vlogów o szalonym Facebooku, mrocznym Skype'ie i w ogóle innym fajnym let's playom.
Więc dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, czy wam się podobało, czy mam coś zmienić i tak dalej. Zapraszam do pobrania tej gierki, bo można się fajnie przy niej pobawić. To jest jakby unowocześniona i nawet lepsza wersja od TubeStara nawet, więc powiem wam, że da się przy niej fajnie pobawić i w ogóle. No jest bardzo fajnie. No i też bicie do Huberta, o którym był cały czas odcinek, więc no pozdrawiam. No i to by było na tyle. Trzymajcie się, no i do następnych filmów. Cześć!